Początek października jak na razie nas nie zawodzi. Przebiega w atmosferze pachnącej latem jesieni. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Ranek jest pogodny, chociaż lokalnie utrzymują się jeszcze mgły, które powoli zanikają i niebawem ich miejsce zajmie słońce. Tylko na krańcach południowych więcej chmur i może popadać. Termometry pokazują w tej chwili od 6 stopni w Suwałkach i Łodzi przez 8, 10 do 12 we Wrocławiu, 14 w Rzeszowie. W południe przyjemnie, bo od 18-19 stopni na północnym wschodzie przez 20-21 do 22 na Dolnym Śląsku. Ciśnienie bez większych zmian. W Warszawie barometry pokażą 1002 hektopaskale. W drugiej części dnia nadal słonecznie. Jedynie od Bieszczad po Sudety miejscami słabo popada. Cieszmy się naszą złotą i wyjątkowo ciepłą jesienią, bo od jutra zacznie do nas docierać chłodne powietrze, które najpierw odczują mieszkańcy północno-wschodniej części kraju, a w kolejnych dniach już wszędzie będzie chłodniej. W sobotę maksymalnie do 8-10 stopni. Noce również przyniosą zdecydowanie niższą temperaturę. Lokalnie spodziewamy się przymrozków. Nie pozostaje nic innego, jak przygotować się na zmianę pogody. Życzę Państwu dobrego dnia. Do zobaczenia.